No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Assassin's Creed. No, oczywiście kontynuujemy.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki.
Czy są... O!
Żołnierze opuszczą swoje posterunki, żeby im się przyjrzeć. Dzięki temu będziesz mógł.
Okej. Zapamiętam. Szkoda, że więcej nie ma takiego dubbingu w grach. Akurat jeżeli chodzi o Assassin's Creed, to jest, powiem wam szczerze, nawet fajne. No sobie muszę przypomnieć sterowanie jak u lalkarza. Czego chcesz?
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Pewnie, że pokażę. Skopię im dupy.
Doskonale.
No.
Mistrzostwo! I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Dokładnie, tak samo jak właśnie o ten tam ziomuś. Co niewierny? Nie, no myślę, że wystarczy tego szkolenia.
Musisz być bardzo zajęty.
Wyjdźmy ze szkolenia.
Rozumiem. Skupcie się na celu.
Tak.
Nie pozwólcie się rozproszyć.
Silnie zajęty jestem. Tam nie, to jest na dole, czyli my musimy iść chyba...
Nie macie po prostu trzymać ostrza. Macie stać się z nim jednością.
Gdzie my jesteśmy? Stąd się schodzi, czyli tu musi być raczej brama do wyjścia z Masjachu. Tak to przynajmniej powinno wyglądać. Dokładnie.
Pobiegniemy trochę sprintem, zawsze to ciut szybciej.
Czym ucieka ten głupiec?
Dobra, nie chcę mi się skakać, pobiegniemy sobie, wiecie, drogą.
Tylko na kogoś wpadnie.
Dlaczego on tak
Co za głupiec, nie ma. Nie mógłbyś bardziej uważać? Sobie myśli.
Po co on to robi?
No biegnij, biegnij się musi. Że nie do końca mi chodziło o to, żeby spadł na zbity ryj, ale powiedzmy, że wyszło prawie dobrze.
Ja! Ja!
No dalej, pędź konia.
Ja! Ja!
No nawet fajnie się tym koniem jedzie, tylko ten jego ogon trochę już taki sztywny, nie? Taki kołek ma w dupie wsadzony. Dobra, zwolnimy sobie troszeczkę.
Ja!
<clears throat> Chyba jest jakaś brama, coś takiego. To nas zaprowadzi gdzieś do właśnie tego miasta.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki. Żołnierze opuszczą swoje posterunki, żeby im się przyjrzeć.
I właśnie tak, wiecie, w ojczystym języku jak się słyszy podpowiedź, to nie wiem, czy to nie jest lepsze niż jak się przeczyta.
Ja!
No to jest.
Ja!
Punkt obserwacyjny, tak? To są jakieś belki. W belkach na pewno uda mi się wejść. <clears throat> Obserwacyjny zawsze się przyda, wiecie, zawsze taka mapa. Nacisnąć E. Najpierw muszę do niego dotrzeć. Jestem tutaj muzeum. No dobra, zobaczmy. Bardzo fajnie to wygląda, widzicie, całą mapę nam przedstawia. Mapę, całą okolicę. I właśnie dzięki temu nam będzie odkrywał mapę.
Okej, tu sobie siadamy i idziemy do konika. No dobra, na razie nie mamy dostępu do żadnej mapy. Czarną mapę, tak. Do Damaszku, no to lecimy do tego Damaszku. Niech się wkurwiają, na pewno nie dam się złapać.
Ja! Ja! Ja!
Tam jest jakiś punkt kontrolny, widzę chyba. Tak, dobra, tam, tak, czyli tam będzie można pewnie
Ja!
wejść. Tam stoi jakiś pagas. Sobie siądziemy tu.
Zabić go! Tak, szybko! Nie pozwólcie mu uciec! Ja!
A, jeszcze nie zna kontry. Myślałem, że wiecie, że Altair już poznał kontrę, a tu się okazało, że no ni hu hu. Jak ładnie słoneczko wstaje. Okej, okej. I do góry. Tylko żeby teraz tego koń gdzieś nie poszedł. Z tym koniem to wiecie, to jest różnie. <coughs> No, wybaczcie. Dobra, synchronizuję następny punkt.
Dobra, jest mój kuń. Koń to przez chałupę chcesz przejść. Z drogi tam. Co tam jest napisane? Damaskus, dobra, to jest dobra droga. Widzę, że oznaczenia znakowe tak samo jak w Polsce. Jak ktoś nie ma GPS-ów, nie zna drogi, to lepiej siedzieć w domu. Co to jest napisane? Damaskus, okej, to lecimy w dobrą stronę. Możemy trochę pogonić tego kunia. Damaskus, prosto. I tak mnie nie dogonią, nie mają szans zakupić na to. Z drogi, kobieto, tam chodzisz pod konia. Dokładnie, tam ci jednak nie zauważyli. <coughs> Wybaczcie, znowu nie wiem, to jest chyba jakieś lekkie przeziębienie mnie ten łapie po przyjeździe z pracy. Dobra, Altair, wspinaj się. Fajnie ta szata się zachowuje, tak powiedzmy, że nawet realistycznie, nie? Gdzie jest ta oreł? Tutaj. No dalej, ukrywamy się, gdzie jest mój konik? O, nie wiem, gdzie jest mój. Ale tu jest jakiś, pożyczymy sobie. Dobra, wiem, tak, no wierny.
Walka konna. Walka konna mnie nie interesuje, to jest bardziej ciulowa. Nacisnę tak. Tu jest Demacia. Czyli jeszcze przede mną jest punkt nawigacyjny. Przydałoby się go odkryć.
Kime boyun eğmek istiyorsun? Geber kafir!
Powstrzymać go! Stąd nie ma wyjścia. Jest skończony.
Oj, czyżby Templariusz był jeszcze za silnym przeciwnikiem?
Buraya kadar.
Brak synchronizacji, śmierć. Czyli Templariusz jest zbyt silny jeszcze. Jak nie znam kontry,
Gdy zostaniesz wykryty, dobrym sposobem na oczyszczenie sobie drogi.
to nie ma co na niego ruszać. Tak trochę lekkomyślnie postąpiłem i się nam... O, ale stój. I się nam zdechło. Tylko teraz ja idę w tą stronę. Czy wolę iść w tą stronę? No nie wiem, zobaczymy. Koń był rzucony w tamtą. Dobra, to w dobrą stronę. Że konia stracę, to sobie wezmę innego. Na razie Templariusz jest dla mnie zbyt silny. Wspinaj się, Altairze, wspinaj się. Już ci też są za duży, widzieliście tam dwa, trzy ciosy i gościu zaciachał. Także nierozsądne byłoby próbować atakować go znowu, tylko trzeba by przekraść się. Tak było chyba najlepiej.
Widzę, są kunie. Jak są kunie, ja się schowam, żeby ich, wiecie, nie ten, nie korciło, no bo tam też jest templariusz, cholera. No teraz możemy tam pruć. Ile fabryka da tym koniu. No dobra, to mam taką bramę, że sobie hopsniemy.
Skontrowanie silnego ataku sprawi, że przeciwnik będzie odsłonięty. Rozpraw się z nim, łamiąc mu nogi lub powalając go na ziemię.
Chciałbym. Nie ukrywam, że szczerze chciałbym. <clears throat> To jest Damaszek, tak? Zobaczmy. Tutaj pustynia. I miasto z wielkim murem. No dobra, skoro to jest Damaszek, to sobie jedziemy pomału. Tu widzę, są jakieś buractwo. Stoi. Tak zdecydowanie ten ogon mi się nie podoba, tak? Koń, mechanika, wszystko jak najbardziej. O! A teraz mam taki główny podgląd na miasto, tak? Konik ładny, wszystko wiecie, fajnie. Proszę, mechanika sobie tam hopsa, hopsa.
Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Jesteś niczym.
Nie.
Bóg cię opuścił. Myślisz, że twój Bóg przejmuje się, co z tobą będzie?
Błagam! Nie zrobiłem nic złego! Za co?
Rodohale! Już nie żyjesz!
Pięknie dostali.
Dziękuję ci, chłopcze.
Cicho tam.
Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Co to wszystko?
To zły znak.
Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
No i dobra, zobaczymy właśnie, czy oni mi pomogą.
Chodźcie, ludzie, chodźcie zobaczyć, co mam! Nie uwierzycie własnym oczom! Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do mnie.
Przedostać się do miasta, przydałoby się.
Dzień dobry, przyjacielu. Jeśli mogę ci pomóc w jakikolwiek sposób, nie krępuj ci wpadło w oko.
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam! Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
O to chodziło, o ten portal tutaj właśnie. No tak, muszę pamiętać o tym, żeby wykorzystywać tych gostków, bo mogą być bardzo przydatni, tutaj jak widać
Chodźcie, chodźcie wszyscy!
ich przepuszczą. A mnie, ja już bym musiał z nimi walczyć. Tu jest 4, 6, nie znam kontry. Wiecie, troszeczkę ryzykowne. Myślę, że dałbym radę i tam skopać jak psów, ale to jest ryzykowne, jednak jak nie znam jeszcze tej kontry, muszę wykonać to zadanie, gdy dopiero będzie ta kontra.
Może to cię zainteresuje. Mam to, czego ci trzeba.
Wejdę sobie na razie po drabinie, żeby wiecie,
Jestem tego. Chodź zobaczyć, co mam.
Zobacz, czy nie mam racji!
nie wzbudzać żadnych podejrzeń, a tu jeszcze jakaś flaga jest,
Wszystko nowe. Wszystko w Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
której nie trafiłem.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc To możemy.
Strasznie silny w łapach musi ten Altair, tak wciąga się, wiecie, bez problemu.
Nie ma większej chwały.
<clears throat>
Proszę! To boli!
Idź gdzie indziej głosić herezję!
Chodź zobaczyć, błagam, nie rób mi krzywdy! Wszystko nowe!
Rodohalej!
Wszystko w rozsądnej cenie!
Ktoś może się spodziewać, że mnie pokona! Nie możesz wiecznie uciekać! Ty niewierny!
Ara, koście.
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty.
Nie ma sprawy, dziadziu.
Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
Co się temu tam z tyłu stało? Ale go przykręciło lekko.
Na wolności jest morderca.
No, ale burdel zrobił. Tam mogę iść.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej! Mam wszystko, czego można potrzebować! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
Chodź! Chodź zobaczyć, co mam!
Irytujesz mnie!
Wszystko nowe! Wszystko w towary w kraju!
Rozumiesz?
Tak. Mam dostarczyć list twojemu znajomemu kupcowi.
Wiesz, z kim się spotkać?
Z tym samym człowiekiem, co zawsze.
Nie mam pojęcia.
Nie waż się zdradzić mojej obecności w tym mieście.
Z Chuckiem Norrisem.
Mamy wiele oczu, wiele uszu.
I wiele rąk zdolnych uciszyć tych, którzy za dużo mówią. Dobrze to wiem. Masz moje słowo.
Dobrze, nie zwlekaj więc, czas ucieka.
No.
Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Masz coś do powiedzenia?
Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Czy interesują cię może moje towary?
Chodźcie, ludzie! Chodźcie zobaczyć, co mam! Nie uwierzycie własnym oczom! Najlepsze towary w kraju!
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej!
No i gościu, straciłeś coś tam, co miałeś.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec!
Dobra, idziemy do biura asasynów.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nikt nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć! Czy interesują cię może moje towary?
Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było.
Co ten głupiec robi?
Co ten człowiek robi?
Co was to obchodzi, co ten człowiek robi? To nie człowiek, to jest asasyn. To jest nadludź.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to...
Gdzie to jest wejście? Tu gdzieś będzie wejście, tutaj chyba.
Altairze, dobrze cię widzieć. I to w jednym kawałku.
Ciebie również, przyjacielu.
Przykro mi z powodu tych kłopotów.
To nic takiego.
Prawdę mówiąc, było tu już kilku twych braci. Och, gdybyś słyszał, co oni mówili. Jestem pewien, że zabiłbyś ich na miejscu.
Nic się nie stało.
Tak, nigdy nie byłeś zwolennikiem kodeksu, prawda?
To wszystko?
Przepraszam, czasami się zapominam. Co sprowadza cię do Damaszku?
Niejaki Tamir. Al-Mualimowi przeszkadza jego działalność. Mam ją zakończyć. Teraz powiedz mi, gdzie go znajdę.
Chyba pamiętasz, jak trzeba tropić wroga.
Oczywiście. Trzeba się dowiedzieć, gdzie i kiedy będzie, ale takie rzeczy są dobre dla...
Rozumiem.
Idź i przeszukaj miasto. Dowiedz się, co planuje i gdzie pracuje. Przygotowanie to klucz do zwycięstwa.
No, takie rzeczy są dobre dla początkujących, gościu, ale gdzie przez twoją
Co możesz mi o nim powiedzieć?
Tamir zarabia handlem na czarnym rynku, więc twoim celem powinna być dzielnica targowa.
pychę jesteś początkujący.
Radzę ci poszukać w następujących miejscach. Na małym suku na północny wschód stąd, w medresie na wschód oraz w ogrodach na południe od biura. Skup się na tych miejscach, a powinieneś dobrze go poznać.
Rozumiem, że po wszystkim mam do ciebie wrócić.
Tak, wróć do mnie. Dam ci znak Al-Mualima, a ty dasz nam życie Tamira.
Jak sobie życzysz.
Pamiętaj, Altairze, jeśli wpadniesz w tarapaty, a miasto zwróci się przeciw tobie, wróć do biura. Mogę cię skryć przed burzą. Pamiętaj jednak, że jeśli wrogowie będą zbyt blisko, me drzwi pozostaną zamknięte, póki ich nie zgubisz.
Dobrze wiedzieć.
Rozumiesz?
Tak. Wpuszczenie tu wroga zagroziłoby bractwu.
Dobrze więc, ruszaj.
Dobrze wiedzieć.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Zaraz ci pomogę, dobrze. Było zapisywanie, także jeszcze spojrzymy sobie na naszego Altaira.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam!
Myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.
Pomocy, błagam, pomocy!